Oddajemy hołd tym żołnierzom, gdyż no, ginęli oni za to, co, co ukochali najbardziej, za wolność, niezawisłość Polski.
Mam zaszczyt zaprosić Państwa na świąteczny pokaz kopii roboczej filmu Historia Roja, czyli w ziemi lepiej słychać. Wprawdzie film jest jeszcze nieukończony, nie podjęte zostały czynności postprodukcyjne, udźwiękowienie, realizacja efektów specjalnych, zgranie muzyki i produkcja kopii emisyjnej, jednak święto odbywa się po raz pierwszy i pragniemy je uczcić w sposób, na który nas obecnie stać. Zdaję sobie sprawę, że pokazanie filmu w roboczej postaci jest zabiegiem ryzykownym, niemalże partyzanckim, co dobrze współbrzmi z duchem filmu. W pierwszej scenie nie zobaczą Państwo róju pszczół, który obsiada tytułowego bohatera. Obiecuję, że w wersji ostatecznej pszczoły nadlecą. Historia Roja to pierwszy film fabularny, jednoznacznie opowiadający się za decyzjami i postawami żołnierzy wyklętych, walczących w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do pięćdziesiątym pierwszym, a czasem dłużej, z sowieckim okupantem.
Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich w kopnym śniegu żółtawy mocz i ten ślad wilczy. Szybciej niż plecy strzał zdradziecki trafiła serce mściwa rozpacz. Pili samogon, jedli nędzę, tak się starali losom sprostać. Wilki, wilki, historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich w kopnym śniegu żółtawy mocz i ten ślad wilczy. Już nie zostanie agronomem, ciemny a świt księgowym, Marusia matką grom poetą. Posiwia śnieg ich młode głowy, nie opłakała ich Elektra, nie pogrzebała Antygona. I będą tak przez całą wieczność w głębokim śniegu wiecznie konać. Wilki, wilki, historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich w kopnym śniegu Żółtawy mocz i ten ślad wilczy. Przegrali dom swój w białym borze, kiedy zawiewa sypki śnieg. Nie nam żałować gryzi piórką i gładzić ich zmierzwioną sierść, ponieważ żyli prawem wilka. Historia o nich głucho milczy. Został na zawsze w dobrym śniegu żółtawy mocz i ten trop wilczy. Wilki, wilki, historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich kopnik śniegu, żółtawy mocz i ten ślad wilczy. Wilki, wilki, historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich kopnik śniegu, żółtawy mocz i ten ślad wilczy.
Widzicie, jak szatan podzielił to nasze społeczeństwo. Bolszewicki antychryst wyzwolił w nas najgorsze cechy. Wyzwolił w nas strach. Wyzwolił w nas nienawiść. Znam dzisiejszą Ewangelię, ale nie przychodzę do was z gałązką oliwy. No bo jak ocalić naród, kiedy przeciwnik rozumie tylko jeden argument? Na nadstawiony policzek nie odstępuje. Chcę, żebyście wiedzieli, żebyście pamiętali, że Polska to my. Wy i my, a nie ci, którzy przyszli tu z sowieckiego nadania. Nie ci, którzy za nic mają wolność, za nic własność i za nic honor. Mili bracia, nie lękajcie się. Wojsko polskie nie da wam zrobić krzywdy. Możemy wybaczać, ale zapomnieć nigdy.
Niech ktoś przekaże to moim dzieciom. Powiedzcie im też, że bardzo je kochałem. Kocham. Będę kochał. Przeproście je, że nie będę z nimi, kiedy będą dorosłe. Niech nie wierzą w to, co mówią o mnie te płatne sowieckie pachołki.
Dosyć!
Te płatne sowieckie pachołki.
Bo to nie one Będą mnie sądzić! Niech żyje Polska!